Wszyscy są gotowi? Jeżeli tak, to witam Państwa na pomyczu konferencji prasowej pomyczu pomiędzy skrączem stołowa staną Starową Wola i o zabranie głosu proszę przejna drużności. No cóż ja mogę powiedzieć. W tej sytuacji, w której my jesteśmy i z, z tą dyspozycją, jaką mieliśmy we wcześniejszych meczach, ja uważam, że dzisiaj musimy bardzo szanować dzisiejszy punkt. To byliśmy jeden punkt na bardzo trudnym terenie. graliśmy bardzo mądrze, jeżeli chodzi o grę defensywną i... To, co my sobie zakładali e, przed meczem zrealizowaliśmy, czyli chcieliśmy zagrać dwie równe połowy. E, dwie równe połowy, może nie były to piękne połowy, ale były równe i dlatego tutaj e, plus dla moich zawodników. Uważam, że. gospodarza. E, Dzień dobry, tak jak w poprzednim tygodniu mecz z na mnie wyszedł, tak dzisiaj e, Byliśmy bardzo źli i rozczarowani wynikiem tego spotkania, bo bezdennie liczyliśmy na przykład w tym meczu i myślę, że zrobiliśmy naprawdę bardzo wiele, żeby ten mecz wygrać, bo prowadziliśmy grę, mieliśmy bardzo wysokie posiadanie pilki, natomiast no, nie to jest najistotniejsze, najistotniejsze jest to, ile wpadnie damek i my dzisiaj z tych wykrywanych sytuacji nie potrafiliśmy zdobyć bramki, a sytuacje niektóre, tak jak Rafała, siły, czy Damiana nie wyjada, czy... A Diego Baszkiewicza były sytuacja im bardzo dobrze. Myślę, że gdybyśmy w pierwsi bramkę, to ten też byśmy wygrali. Szkoda tych dwóch punktów, bo uważam, że dzisiaj straciliśmy. Mieliśmy przygotowany plan i konsekwentnie go realizowaliśmy, co braku nam dzisiaj tak na dobrą sprawę tylko bramki. Dziękuję. Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Pani, panie Walter, tylko ile nie rosło, bo rzadko skradach ma tak duże posiadanie piłki i tak często, tak długo przebywa na połowie przeciwnika, a bramka nie pada tak, niestety. To no. prawda, czasem, czasem tak w piłce bywa, natomiast e, no, statystyka jest złudna, ponieważ no, jeżeli ktoś by zobaczył e, statystykę InStata z meczu z GKS-em, tam też mieliśmy posiadanie piłki na poziomie 58%, e, teoretycznie, statystycznie wykreowanych więcej sytuacji, i więcej strzałów na bramka, przegraliśmy mecz 2-0 i zupełnie wynik nie oddaje tego, co się działo na boisku. I dzisiaj te statystyki będą ponownie po naszej stronie jeszcze lepsze, a znowu zdobyliśmy punkty. I, Czasami obawiają się, że lepiej w gorszym stylu wygrać niż zgubić punkty w ten sposób. A Czytaj, jeszcze Dawid Wolny był na ławce, ale jeszcze pewnie zaryzykował z Davida. Dawid wolny tak na dobrą sprawę w treningu drużyno jest w poniedziałku i był dzisiaj dany pod uwagę przy składzie, natomiast na pewno nie do pierwszego składu i w tym meczu jeszcze obawialiśmy się zaryzykować, żeby nie stracić Dawida na kolejne trzy tygodnie. Są jeszcze jakieś pytania do trenerów? No. Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja dziękuję Państwu, dziękuję trenerom a to z niego jeszcze bezpieczną drogę do domu.